No, ta bitwa jest naprawdę ekscytująca. Jak się tłumaczy i mówi, co się robi, to jest troszeczkę gorzej się gra. I naprawdę komputer nieźle daje mi we znaki. Czy możemy tutaj zaatakować tą Newą coś? Nie możemy. Okej.
Podwieźć cię? Podwieźć cię?
Okej. Okay. On się tu bał. Twardy jest reparowany teraz.
Jesteśmy gotowi, sir.
Bardzo dobrze.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Mam dla ciebie zadanie. Dobra, y, musimy wypchnąć go. Czy mamy tutaj jakieś oczy? Mamy, zwiat.
Tak, sir.
Dobrze. Idziemy laskiem.
Prowadzimy rozpoznanie tego terenu.
Y, ja chcę tutaj wprowadzić jednak dowództwo. To jest bardzo niebezpieczne, no ale cóż.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Ja chcę tu wprowadzić dowództwo. Yy, po prostu...
Gdzie to dostarczyć?
Dobrze. Ja chcę tutaj mieć zabezpieczenie przeciwlotnicze. Ok?
Jesteśmy gotowi, sir.
Twardy jest zreperowany. Dobrze. Idziemy tutaj.
Korpus transportowy spełni wszystkie twoje marzenia.
Widzimy piwac. Tu jest patriota. Ok. Artyleria. Support. Dana, Dana. Dwie. Ciach. Zaraz wjedzie Dana. Yy, widzimy, mamy oczy na patriota. Trzeba go rozwalić. Patriot. sto dwadzieścia punktów. On mi dał we znaki tutaj. Dużo. Wjechała Dana.
Potrzebujesz dodatkowej siły ognia?
Control trzy. Żeby było pod artylerią jest moja trójka. Naciskamy trójkę. Fire position albo T. Corrected shot. Klikamy.
Czołg załadowany, gotowi do otwarcia ognia!
Dobrze.
Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
Atakujemy. Yy, nie atakujemy. Przerzucamy wojsko tutaj.
Dobra, dzierlatki, na co czekacie? Na śniadanko do łóżeczka? Co piechota może dla pana zrobić, ser?
Jest Apache tutaj. To jest niedobrze.
Dlaczego mam przeczucie, że zaraz każesz nam narażać życie?
Oni mnie zauważyli. Tutaj. Niedobrze. Okej. Patriot obrywa teraz artylerii.
Potrzebujesz dodatkowej siły ognia?
Cholera, dobrze było, żeby oberwał. Teraz. Wprowadziliśmy wóz dowodzenia tutaj. Czołg. Dimitri nie jest ani mój, ani jego. On gdzieś tu ma dowodzenie. Ale ponieważ wprowadziłem swój wóz, więc i on nie ma dowodzenia tutaj i ja. Znaczy tego plus jeden. Więc teraz ja mam plus jeden. Powoli odrabiamy straty. Okej. Artyleria się wystrzelała już.
Można podać nam ręce, ser.
Ruszamy szybko. Tutaj do blisko fobu. Jeżeli komputer jest mądry, a jest, jak ma artylerię, on zacznie strzelać z artylerię kontrartyleryjne yy, strzelanie w to miejsce, z którego mojego artyleria strzelała i on może ich rozwalić, więc po strzelaniu należy yy, uciekać od razu swoją artylerią.
Przenosimy się na nowe stanowisko ogniowe.
Okej. Tragedia. On gdzieś nas bombardował.
Do mnie mówisz?
Yy, to był błąd tutaj, żeby on był...
Tak, ser.
strzelał tutaj. <sighs> To był błąd. No ale już yy, włączymy mu.
Czekamy na nowe rozkazy, ser.
Ok. Yy, wyłączam, powinniśmy zawsze wyłączyć broń naszemu dowodzeniu.
Tak, ser.
Ok, Seahawk. Cofamy się teraz.
Modliście?
Bo widzi, on widzi mojego tutaj twardego. Dobrze.
Czekam na pańskie rozkazy, ser. Wróg w zasięgu.
Widzimy dowodzenie tutaj.
Ognia!
Fire position. Strzelamy artylerią.
Namierzamy cel.
Nie mamy tutaj zupełnie obrony przeciwlotniczej. Ta Newa mi nie pomaga. Ja tu chcę sople.
Znowu w drodze.
Jak widzimy, on miga. Miga to znaczy nieprzyjaciel go nie widzi.
Bez nas jesteś jak dziecko we mgle.
Okej, artyleria strzela. Nasze dane. Po misji bojowej naciskamy Shift, F i uciekamy z tego miejsca, z którego artyleria strzelała.
Na świecie są dwa rodzaje ludzi, artylerzyści i ich cel.
Bo będzie
Jeśli coś lata, my to uziemimy.
kontrartyleryjskie przygotowanie nieprzyjaciela. Okej. Tu gdzieśmy się za zagalopowali.
Przenoszenie obrony przeciwlotniczej.
Czy możemy go zdjąć tą artylerią? Zdjęty. Okej. Stop strzelania.
Artyleria nadaje dostojeństwa temu, co bez niej byłoby zwykłą bójdą.
Idziemy. Uciekamy gdziekolwiek.
Jedziemy!
Zwiewaj stąd. Dobrze, tu jest piwac.
Co piechota może dla pana zrobić, ser?
Wyłączymy mu broń. Pojedziemy tutaj.
Jesteśmy w drodze.
Ok.
Jesteśmy gotowi, ser.
Twardy jest tutaj, więc... Yy, no, twardy, przyda się na coś.
Poprowadź mnie, podążaj za mną albo zejdź mi z drogi.
Salamandra. Nie mam tutaj osłony flanki, jak widzimy. Wspaniale to rozegrałem.
Pocisk gotowy do wystrzelenia, ser.
Oczy. Yy, damy następną salamandrę.
Tak, ser. Kurs na współrzędne.
Strzała. Damy tu newę. Yy, ponieważ to jest... Ok, stop.
Bez nas jesteś jak dziecko we mgle.
On zaczyna strzelać. Jak stoi, jest bardziej... Stop. Ok.
Możemy im dołożyć, ser.
Newa. Nie, stop. On chciał zniszczyć salamandrę.
Bez nas jesteś jak dziecko we mgle.
Ale, ale, ale. Zobaczył, że ja tu mam newę, bo ruszyłem w otwarty. I zwiał. Bardzo mądrze gra komputer.
Zwiadowcy gotowi, ser.
Ok, tu jest piwac. Widzimy go, więc damy artylerię.
dziesięć stopni w górę, ognia!
Shift, F i w inne miejsce, żeby nie było przygotowania. Nieprzyjaciel nie zniszczył naszej artylerii.
My, ser?
Twardy rozwala Marines. Bardzo dobrze.
Pluton w szyku i gotowości.
Damy tutaj stara, żeby zaopatrzył naszych żołnierzy.
Ma pan coś dla nas, ser?
Cofniemy strzałę. Mar y, on ich chce wykończyć tutaj. Dobrze, wal do niego. Twardy.
Wykryto śmigłowiec wroga?
Stop, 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 stop. Dobrze, dobrze, dobrze. Tu i tu. Dobrze, walimy tutaj. Yy, damy support. Mamy katiusze. Czemu ich nie wykorzystać? Damy tutaj jedno katiusze. Już ich zdjęliśmy.
Potrzebujesz dodatkowej siły ognia?
Stop. Po co wastować amunicję? Shift, move fast. Blisko do fobu. Żeby się znowu za zaopatrzyli yy, w amunicję. Jesteśmy plus dwa. Nieźle. Yy, kupimy Sead i kupimy znowu serię trzydzieści. Zdjęliśmy im patrioty. Mam nadzieję, że to nam pomoże.
Kapitan i załoga witają państwa na pokładzie.
Sead tutaj. Seria trzydzieści tutaj.
Korpus transportowy spełni wszystkie twoje marzenia.
Okej. Twardy.
Tak, sir.
Sead.
Kieruję się na współrzędne. Bez odbioru.
Ewakuacja. Nic nie strzelił. Za daleko i tak poleciałem. Zdjęliśmy mu y, seria trzydzieści. Y... Dobrze, jest kontra. Czy my możemy kupić myśliwiec? Nie jeszcze. On oberwał. Tak, dobrze. Newa zrobiła swoje. My chcemy nie fuel, tylko amunicję.
Amunicja, paliwo, części zamienne, mamy tu wszystko.
Jest kontra nieprzyjaciela. On wali w mojego twardego. Cofamy go. Nie go zreperuje.
Tak, sir. No wyduś to z siebie.
Dobrze, zdjęliśmy go. Yy, dobrze. Sead.
Ktoś wezwał anioła stróża?
Seria trzydzieści.
Robi się, sir. Kapitan i załoga oglądają państwa posłanie.
Czy on ma tu obronę przeciwlotniczą? Wycofujemy się, nie za blisko. Ten już strzelił. Zdjęliśmy mu czołg, zwiewamy.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Bardzo dobrze. Okej.
Proszę podać nam namiar ogniowy.
Tu jak widzimy jest miasteczko. Tu pewnie coś ma. Walniemy tutaj.
Długo nie zapomną naszego koncertu.
Czemu nie?
Jacyś chętni na kurs taksówką?
Salamandra. On tu nie ma czołgów. Dobrze, dobrze, dobrze. Stop. Co tu jest? Przeciwlotnicza.
Do mnie mówisz? Czekamy na nowe rozkazy, sir.
Wracamy do fobu. Dana.
Na świecie są dwa rodzaje ludzi.
Fire pozycja.
Artylerzyści i ich cele.
Tutaj.
Jesteśmy gotowi, sir.
Okej.
Czekam na pańskie rozkazy, sir.
Leci Kiowa. Leci Bradley.
Jacyś chętni na kurs taksówką?
Właśnie Kiowa mi zdjął. Jak on go zobaczył, to ja nie wiem.
Przygotujemy tam nowe stanowisko przeciwlotnicze. Rozmiar ma znaczenie.
Wracamy naszymi samochodami do foba.
Mm.